Ktoś zgasił światło? Być może niedługo to będzie taki obraz, który będziecie widzieli częściej. Zapraszam na odcinek. Dzisiaj będzie bardzo krótko, ale za to treściwie, dlatego że problem jest wielki. Jednak te komunikaty o wyłączeniach energii, to co się pojawiło na stronach Ministerstwa Obrony Narodowej, żeby przygotować apteczki i różne inne rzeczy, żeby były na wyciągnięciu ręki, być może mają przełożenie. Jest godzina 21:44, 13 grudnia. Tak poważnego filmu jeszcze nie robiłem. O ile do tej pory uważałem, że blackout raczej jest ściemą, raczej jest daleki i nie musimy się niczym martwić. O ile te zakupy agregatów i to wszystko mogło pójść gdzieś tam sobie w niepamięć, nikt nie musiał w zasadzie o tym myśleć, przynajmniej tak mi się wydawało. Tak zostałem teraz troszeczkę uświadomiony, że jednak coś jest na rzeczy. Zapraszam na stronę PSE, czyli Polskie Sieci Energetyczne. Tutaj można sprawdzić, jak wygląda, skąd my mamy tak naprawdę energię elektryczną, skąd ona do nas przybywa, bo niektórzy może nie wiedzą takich rzeczy, że energia elektryczna jest zakupowana również z krajów ościennych Unii Europejskiej, jeśli u nas brakuje. A okazuje się, że u nas brakuje prądu i to brakuje prądu, bo elektrownie muszą chodzić, mimo że brakuje węgla. Ten problem już jest, tutaj jest akurat artykuł z 9 grudnia, ale to już ten temat już się przewija wielokrotnie. O tyle to, co się wydarzyło dnia 13, sięga wszelkich możliwych szczytów, jakie w ogóle ma miejsce, bo na tej stronie, zobaczcie, możemy też zobaczyć, ogólnie energię kupujemy głównie od Niemców, importujemy ją i przez to, że nie ma energii w Europie, że cała Europa ma problem z energią elektryczną. Zobaczcie, 13 grudnia kupowaliśmy energię, bo uwaga, szczytowa wartość 2069 Złotych za megawattogodzinę, czyli to jest 2 złote za kilowatogodzinę, czyli to jest kurde szczyt szczytów i wcale nie ma się co dziwić, że za chwileczkę prąd od stycznia ma zdrożeć o takie właśnie duże pieniądze. I ogólnie to też tutaj można sobie zobaczyć, jakie jest zapotrzebowanie w tym momencie, jaka jest generacja energii. No to dzisiaj wróciliśmy do jakiejś takiej troszeczkę normy i dzisiaj tylko w jednym momencie energia zakupowana była po 1100 zł, ale tak mniej więcej średnia jest w granicach 500-600 zł za megawattogodzinę. Ostatnio Sławek nagrał taki film o agregatach. Ostatnio ja mówiłem, że agregatów nie kupować, czekać i w ogóle, ale słuchajcie, ja was do niczego nie namawiam i na pewno nie będę wam podawał drogi, ale być może posiadanie takiego agregatu to wcale nie jest zła droga. No, gorszą sytuację mają ci tacy jak ja, którzy mają pompy ciepła i cały, cały dom jest oparty na energii elektrycznej. To może być, powiem wam szczerze, problem niesamowity. Ciekawe, jak ta sytuacja będzie podążała dalej, ale póki co nie wygląda to optymistycznie. No ciekawe. A nie dość tego, że ta energia rośnie, to energii tak brakuje w Europie, że za chwilkę może okazać się, że nie będzie bardzo skąd tej energii kupić. Już nieważne za jaką cenę, tylko po prostu nie będzie skąd tej energii kupić. I tu jest właśnie problem podstawowy i wtedy zaczną się wyłączenia.
I wtedy zaczną się wyłączenia.
I tym mało dzisiaj optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy film. Zapraszam Was oczywiście na film piątkowy, a potem niedzielny. Będą bardzo fajne odcinki, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. No i oczywiście nie zapomnijcie napisać coś w komentarzu, co uważacie na tę sprawę. Może macie większą wiedzę, bo ja tylko podpieram się tymi materiałami, które znalazłem. Oczywiście załączę Wam adres tej strony internetowej, żebyście mogli sobie sami obserwować, jak sytuacja wygląda. Jeśli oczywiście uważacie, że warto, to udostępniajcie ten film. Łapeczka w górę, zawsze mile widziana. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!